Siemanko, witam serdecznie na kanale Projekt Świadomość T V. Trójbieg zaprasza na przygody z informacjami, z wiedzą. Słuchajcie, czas nie istnieje. I to wszyscy wiemy. Dlatego Nostradamus już umiał, znał, przewidział, jakby to powiedzieć można, przyszłość, ponieważ on nic nie przewidywał. On już znał wiedzę, miał wiedzę, jak wszystko kiedyś wyglądało i przepisał sobie te informacje do swojej książki i było, że dokładnie tak będzie w przyszłości, bo już tak się kiedyś wydarzyło. Wszystko jest powtarzalnymi cyklami, dlatego czas nie istnieje, ponieważ wszystko jest cyklami. Wszystko się już wydarzyło i się wydarzy. Życie i śmierć jest zwykłym cyklem, nic się nie zmieni w tym cyklu. Możemy tylko zmienić miejsce wymiaru naszego życia, albo, nie, albo planetę, albo różne inne rzeczy. W każdym razie życie zawsze żyło i będzie żyło. Narodziny i śmierć to jest cykl. Dzień i noc to jest cykl. Nie ma, że doba jakaś jest. Ludzie potem sobie podzielili to, żeby zrozumieć, bo oczywiście nikt nic jeszcze nie rozumie, to żeby sobie to jakoś mniej więcej w ramach gdzieś ustawić, no to próbują sobie to gdzieś podzielić w jakimś czasie, ale czas tak naprawdę nie istnieje. Wszystko jest okresami. Dlatego też później nie działa efekt przyciągania, ponieważ jest błędnie nazywany. Cała odpowiedź leży w lingwistyce. Zapamiętajcie to. Jeżeli mówimy efekt przyciągania, to znaczy, że coś przyciągamy, czyli jest to rzecz, którą kiedyś będziemy mieli. Przyciągamy. Będę bogaty, chcę być bogaty, chcę tam być szczęśliwy, chcę mieć pasję, chcę mieć miłość, czyli efekt przyciągania. Ty to przyciągasz cały czas, czyli nie masz tego, tylko przyciągasz. Jest to błędna nazwa, powinno to się nazywać, Trójbieg radzi, nazywaj to efekt kreacji, efekt kreowania. To się dzieje tu i teraz. Mówisz sobie, jestem szczęśliwy, jestem zdrowy, jestem bogaty. Głęboki oddech, przede wszystkim nie zapominać o głębokim oddechu i mówić sobie, jestem tu i teraz, ja kreuję, tu i teraz kreuję daną rzeczywistość. Nie przyciągam ją, to nie jest efekt przyciągania, żeby coś przyciągnąć do siebie, tylko to wykreować tu i teraz. My jako ema, jako, jako takie akumulatory energii, orgonu, można też to nazwać, chociaż nazw wiele, ki, prana. W każdym razie jesteśmy, emanujemy, jesteśmy akumulatorami energii. My wytwarzamy duże pokłady energii. Nasze serce wytwarza wielkie pole elektromagnetyczne wokół nas. I my tym polem elektromagnetycznym możemy sobie robić różne ciekawe rzeczy. Magia się dzieje wtedy. Mówimy sobie, jestem Zdrowy, jestem zadowolony, więc nasz umysł, który jest poza ciałem, bo wiemy, że umysł jest poza ciałem, jak śpimy i śnimy, no to nasze ciało leży w łóżku, a umysł jest poza ciałem, lata gdzieś w przestrzeni, w kosmosie. Czyli umysł jest poza ciałem. I my teraz temu umysłowi naszemu mówimy, słuchaj, małe miliony Dominików, przecież ty jesteś zdrowy. I ten umysł zaczyna wibrować na tej częstotliwości, którą ja mu nadałem. On wtedy zaczyna się dostrajać do niej, ja ją nadaję, ja jestem nadajnikiem, on odbiera i zaczyna nadawać na tych samych częstotliwościach, na tych samych falach. I zaczyna moja aura dochodzić do równowagi. Zaczynam być zdrowy. Czy cokolwiek chciałem, założenie jakiekolwiek miałem, to sobie sam je wykreowałem. Efekt kreowania. I dlatego ten czas nie istnieje, ponieważ my musimy sobie to powiedzieć, nie musimy, bo nic nie musimy, ale powinniśmy mówić sobie tu i teraz. Nie ma przyszłości, nie ma przyszłości. Jest tylko jak już przeszłość, która nas zbudowała do tego momentu, w którym jesteśmy dziś, bo nic się nie wydarzyło przez przypadek. Każda jedna rzecz miała znaczenie. Każde jedno doświadczenie, które było mniej przyjemne lub bardziej nieprzyjemne. Niektórzy mówią właśnie, że cierpienie. No cierpienie tak właśnie to jest, że bardzo szybko uczy nas. Jeżeli cierpimy, to się szybciej uczymy, szybciej się budzimy, jak cierpimy. Jedni medytują trzydzieści lat, inni cierpią trzy lata i dochodzą do tych samych wniosków, ponieważ życie ich zmusiło ich do tego. Mogli albo przetrwać, albo nie przetrwać i nie wiedzieć tego i nie żyć po prostu już, albo sobie żyją i wiedzą i funkcjonują. Także to jest największy błąd, żeby zamykać się w jakichś tam ramach czasowych. Są to okresy, musimy sobie to, chcemy, powinniśmy sobie to uzmysłowić, wtedy nam się żyje lepiej, przyjemniej, zrozumienie nas dosięga i wszystko wiemy. Efekt przyciągania to błędna nazwa, czyli kreujemy sobie to tu i teraz, w tym momencie. Zapamiętajmy to i wtedy nam będzie przyjemniej. Wszystkie przepowiednie, które były już tworzone i które zapowiadają jakąś, jakieś nadejście czegoś, to już się to wydarzyło. Egipcjanie byli, gdzie oni są? Sumerowie byli, gdzie oni są? Wszyscy byli i gdzie oni są? No, tak szybko biegli, biegli, gonili w przepaść, że do nią dogonili, wpadli do niej i polecieli.
Pięć yy, Majowie starożytni jeszcze do dzisiaj, którzy przetrwali, pamiętają, legenda z pokolenia na pokolenie przekazuje yy, informacje o pięciu upadkach człowieka. Pamiętają pięć upadków istoty ludzkiej, bo dalej już nie mają zapisanych żadnych tych, bo to tylko słownie przekazują sobie te informacje. No więc pięć pamiętają. Jedna cywilizacja zginęła przez yy, jakieś wielkie pantery, to się nazywało, czy coś, no może jakieś zwierzaki wyjadły te. Inna cywilizacja, druga upadła od wody, wielkiej wody, czyli ten potop cały. Jedna cywilizacja upadła przez spalenie, czyli jakieś uderzenie, coś trafiło, tak jak kiedyś słyszeliśmy, że dinozaury też wyginęły i ludzie razem z nimi wtedy wyginęły, z tymi dinozaurami. To była, nie wszyscy oczywiście, ileś tam procent przetrwało, dlatego ta informacja przeszła. To już była trzecia cywilizacja. Jedną cywilizację też yy, yy, głód czy, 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 czy brak, brak pożywienia. W każdym razie dwie z tych potem gdzieś były yy, wojna. W każdym razie sami sobie zrobiliśmy. Te dwie z tych pięciu kataklizm same sobie, sami to sobie zrobiliśmy. No i nadeszły takie czasy, jakie są dziś w obecnej są, jakie wiemy, i nadchodzi właśnie kolejny taki upadek cywilizacji. No nie ma już ratunku dla tego, co tu się dzieje, dlatego y, trzeba już y, nie chodzić po ulicy i krzyczeć system, system, on jest zły. Jeżeli ktoś nie pije mleka, jak ja nie piję mleka, to nie chodzę po ulicy i nie krzyczę walić krowy, krowy to szmat złe są. Nie piję mleka, więc nie chodzę i nie mówię, po prostu nie piję tego mleka wtedy. Tak samo jest ze systemem. Jeżeli mi nie pasuje, to nie chodzę po ulicy i nie krzyczę walić go, jaki jest zły, tylko wyprowadzam się z niego, nie używam go, nie dotykam go, wychodzę, wyprowadzam się. I to właśnie robimy z naszymi wioskami trójbiegu. Już dwie się w trakcie budowy rozkręcane. Docelowo chcemy trzy mieć na obecną chwilę, ale to jest na inny filmik, rozmówka. W każdym razie obserwujcie trójbieg, siedźcie, bądźcie na bieżąco z naszymi wydarzeniami. Zbieramy się, mobilizujemy się, wyprowadzamy się najlepiej po prostu poza miasto. Mamy tereny, gdzie zajebiste istoty przekazały, ofiarowały pod działalność trójbiegu, na której możemy sobie robić te nasze wioski. Oczywiście nie tylko istoty materialne pomagają nam w tym wszystkim, ale to też jest na inną rozmówkę temat, albo na rozmówkę przy ognisku. Zapraszam dlatego Was na wszystkie spotkania, na wszystkie możliwe rzeczy, jakie robimy. Obserwujcie, bądźcie na bieżąco na Facebooku grupa Trójbieg i tam jest dużo informacji. W dyskusję wchodzić i w wydarzenia i wtedy można dużo sobie informacji zaczerpnąć. Udostępniać, ponieważ jak nie będziemy udostępniać tych filmików i tych rzeczy, to nie dotrzemy dalej do tych samych ludzi, którzy potrzebują. To tak jak my, jak potrzebowałem kiedyś takie rzeczy, no to szukałem, no to żeby znaleźć taką rzecz, to warto udostępniać, udostępniać jak najwięcej, na dużo grup, niech to zalewa świat, żeby docierać do tych ludzi, których potrzebujemy w naszym imperium. Trójbieg, Imperium, mada f, Miejska Wkręta, Projekt Świadomość. Witamy serdecznie i pozdrawiamy. A tym miłym akcentem dziękuję za chwilę uwagi i bądźcie mili dla siebie, pomagajcie sobie, nie przeszkadzajcie sobie przede wszystkim. I to będzie najlepsze, co możecie zrobić dla innych. Jeżeli nie wiecie, jak im pomóc, to po prostu nie przeszkadzać. Miłości, zdróweczka.